Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu na kanale, w którym pokażę Wam, jak wziąć udział w akcji w quizie, w którym do zgarnięcia jest łącznie trzysta trzydzieści tysięcy dolarów i sto limitowanej kolekcji tokenów N F T. Oczywiście to wszystko będzie podzielone na osoby, które wezmą w tym udział, które poprawnie odpowiedzą na quiz, który za chwilę Wam pokażę, które zrobią tam akcje inne, o których również będę tutaj mówił. Na wszystko macie dziewięć dni, dwanaście godzin i trzydzieści siedem minut od momentu, w którym wypowiadam te słowa, więc sprawdźcie sobie link do tej strony, oczywiście znajdziecie w opisie tego nagrania, kliknijcie sobie w niego. Również w tym nagraniu, tak jak mówiłem, pokażę Wam odpowiedzi na quiz, który tutaj wypełnimy. No i po prostu dajcie sobie szansę. Zawsze powtarzam, nie mamy gwarancji, że uda się tutaj coś zgarnąć, ale już czas pokazał, że warto było takie akcje wykonywać, bo kasa spływa po czasie i nawet nie wiemy, skąd te pieniądze na naszym koncie na giełdzie Binance się biorą. Oczywiście nie mamy gwarancji, że my tutaj coś dostaniemy nawet jak na sto procent wszystko dobrze, wszystkie zadania dobrze wykonamy, ale tak jak mówię, kilka minut spędzonych przed komputerem, a może się okazać, że później z tego będzie fajny pieniądz. Dla osób, które jeszcze nie mają konta na giełdzie Binance, zachęcam Was do skorzystania z linku, który znajdziecie w opisie tego nagrania, ponieważ po pierwsze da Wam on zniżkę dziesięć procent na korzystanie z tej giełdy, a po drugie ogólnie będziecie, w ogóle będziecie mogli wziąć w tym udział. Więc przechodzimy na ekran mojego komputera, aby nie przedłużać, tylko przypomnę, pamiętajcie, wszystko co zobaczycie w tym nagraniu to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. I tak samo jeżeli chodzi o quiz, odpowiedzi, które Wam pokażę, nie daję Wam gwarancji sto procent, że są one poprawne. Oczywiście przeczytałem sobie tekst, zapoznałem się z nim, odpowiedziałem najlepiej jak potrafię na te pytania, ale zróbcie swój własny research, zapoznajcie się z tekstem, który za chwilę zobaczycie na ekranie. No i jeżeli któreś odpowiedzi wydają Wam się błędne, po prostu zaznaczcie swoje poprawne. Zaczynajmy. Dobra, zaczynajmy. Na początku chciałbym Wam tylko przypomnieć, abyście dołączyli na grupę telegramową Krypto Podróże Info. Jest tutaj ponad dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt osób, które mają dostęp do aktualnych informacji. Ok, nie zawsze mam okazję nagrać taki film, a często dodaję informacje właśnie, że jest jakaś akcja, pojawia się jakiś launchpad, są do zgarnięcia jakieś bonusy i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio mówiłem Wam o tym, że można sprawdzić, czy dostaliśmy jakiś airdrop na sieci Cosmos. Mamy tutaj link, wszystkie informacje, także sobie tutaj dołączcie, żeby być po prostu na bieżąco z wszystkimi informacjami, które nie mogę Wam w danym momencie przekazać w formie wideo. I tak, jeżeli macie już konto na giełdzie Binance, kliknijcie sobie w pierwszy link pod tym nagraniem, otworzy Wam się taka strona. Tutaj mamy czas, do kiedy możemy wziąć w tym udział, klikamy zarejestruj. Oczywiście musimy się w pierwszej kolejności tutaj zalogować i następnie mamy tutaj wszystkie zasady. Zapoznajcie się z nimi na spokojnie, co, za co, kiedy dostaniemy. Kli-, czytamy ten artykuł, to jest właśnie ten tekst, zapoznajcie się z nim, możecie sobie go przetłumaczyć za pomocą tłumacza Google, więc nie będziecie mieć na pewno problemu z tym, że jest to język angielski. Jak się już z nim zapoznacie, klikacie quiz. Otworzy Wam się taka strona, ja Wam oczywiście pokażę odpowiedzi moje, ale pa-, zaznaczam, są to moje odpowiedzi, nie daję gwarancji stuprocentowej ani Wam, ani sobie, że są one poprawne, ok? I tak, mamy tutaj pierwszą odpowiedź, drugą odpowiedź, sprawdźcie, czy przypadkiem, e, ta odpowiedź nie jest w innym miejscu, żebyście na ślepo nie klikali tą kolumnę, bo może się okazać, że są te odpowiedzi pomieszane, ok? I zaznaczycie złą, mimo tego, że podałem Wam dobrą. Odpowiedź trzecia, odpowiedź czwarta, odpowiedź piąta, odpowiedź szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta i dwunasta. Klikamy Submit, jeżeli wszystko jest poprawne. Sukces, quiz zrobiony. I trzecie zadanie jest to zrobienie obrotu na dwa tysiące dolarów, czyli możemy kupić za tysiąc sto dolarów, sprzedać za tysiąc sto dolarów i już zalicza nam się ta akcja. Wszystko robimy na spocie, czyli tak naprawdę nie ma tutaj zagrożenia, że coś stracimy na jakichś futuresach czy innych tego typu rynkach. Tutaj po prostu wystawiamy ofertę sprzedaży, możemy to zrobić przykładowo z opcji limit, a następnie odkupienia takiej samej ilości tokenów. I jeżeli chodzi o pary, które się kwalifikują do tego zadania, no to zjeżdżamy sobie troszeczkę w dół i tutaj mamy podaną informację, to są te pary, ok? Czyli E G L D do U S D T, I O T X do U S D T, One do U S D T, Celo do U S D T, Kava do U S D T i oraz Rune do U S D T. Więc wybieramy jedną, kilka, to już dowolnie, byle łączny obrót kupna sprzedaży na spocie wynosił ponad dwa tysiące dolarów, ok? I to jest jedno z zadań. Tutaj mamy do podziału dwieście dwadzieścia tysięcy dolarów w tych tokenach, co tutaj są podane. Dostaniemy vouchery, jeżeli oczywiście wszystkie zadania wykonamy. Kolejne promo B, czyli wypełniamy quiz, który Wam pokazałem. Jeżeli mamy osiemdziesiąt lub więcej poprawnych odpowiedzi, kwalifikujemy się. No i tutaj sto osób wygrywa jeden token N F T. A więc wiadomo, jeżeli będzie sto osób, które się kwalifikuje, sto osób dostanie te tokeny. Jeżeli będzie tysiąc osób, no to będzie losowanie spośród tych osób, które poprawnie odpowiedziały. Ok? Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe. No i tutaj mamy trzecia promocja dla osób zapraszających. Jeżeli z Twojego linku jakaś osoba się zarejestruje, przejdzie K Y C. Co tu jeszcze mamy? Do podziału jest osiemdziesiąt tysięcy dolarów w tych tokenach, w voucherach. Czekajcie, idziemy dalej. Jeżeli taka zaproszona osoba sk-, y, zrobi obrót na pięćset dolarów, no to wówczas my się również tutaj kwalifikujemy. Ok, możecie się z tym zapoznać, mnie to mniej interesuje, mm, ale jeżeli chcecie, no to po prostu możecie również w tym wziąć udział. Najważniejsze akcje z mojego punktu widzenia i z waszego to powinno być A i B, bo tutaj za, można powiedzieć, konkretne zadania mamy konkretne możliwości do zgarnięcia nagrody. C jest to dla osób polecających. Oczywiście również możecie próbować, jeżeli jakaś wasza osoba zaproszona będzie chciała z takiej promocji skorzystać, no to na pewno wówczas już się Wam zakwalifikuje tutaj do tego zadania również, ok? I mamy tutaj konkretne zasady. Oczywiście konto na giełdzie Binance musi być zweryfikowane. Jeszcze raz pokazuję te pary, na których możemy tradować. Tokeny zostaną rozdane cztery tygodnie po zakończeniu tej akcji, ok? A więc nie pytajcie za chwilę, kiedy dostaniemy coś, kiedy będzie wiadomo, no bo tutaj macie odpowiedź, ok? I tak samo N F T zostanie rozdzielone do końca trzydziestego pierwszego, do końca marca trzydziestego pierwszego, ok? Tak już wszystko jest tutaj napisane czarno na białym. Działajcie, jeżeli chcecie, jeżeli nie, odpuśćcie. Ale ja tutaj bym korzystał na pewno, bo Binance już nie raz wypłacił. Pamiętacie, ostatnio pokazywałem Wam na kanale, a może nawet nie na kanale, bo sobie chyba nie przypominam, żebym o tym mówił, ale na pewno na Twitterze, więc przejdźmy na Twittera na chwilkę. O, dokładnie to była ta akcja, tutaj również było losowanie, jakieś tam quizy, <laughs> wiecie, taka sama akcja jak tutaj.
i były do rozdania tokeny, co się później okazało, dostałem pięćdziesiąt tokenów Alpine, których wartość w momencie sprzedania to było dwieście czterdzieści osiem dolarów, ok? Nie, sorry, dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów, tyle udało mi się zgarnąć. W momencie, kiedy pisałem ten post, były warte dwieście czterdzieści osiem, więc no zobaczcie, prawie trzysta dolców tylko za to, że wykonałem kilka prostych zadań. Zajęło mi to dosłownie dwie trzy minutki, no i dałem sobie szansę, bo tu jest tutaj najważniejsze, dać sobie szansę, a czy się uda, to już jest mniej ważne. Działamy, nie śpimy, zapraszam na grupę, trzymajcie się. A nie, czekajcie, bo jeszcze z tego pośpiechu zapowie-, zapomniałem wam pokazać, o który spot konkretnie chodzi, dobra, bo może niektórzy z was nie będą wiedzieć. Także jeszcze raz wracamy tutaj i sprawdzamy, na jakiej parze będziemy tradować, przynajmniej ja będę. Ja wybiorę E G L D, bo tutaj powinien być dość duży wolumen. Klikacie sobie wallet, fiat and spot, wpisujecie E G L D, musicie mieć przygotowane oczywiście U S D T, aby móc takie operacje przeprowadzić. Ja sobie tutaj użyję sześćset dolarów, czyli zrobię cztery transakcje, klikam trade, wybieram parę do U S D T, zobaczcie E G L D, U S D T, sprawdźcie do pewności, czy na pewno macie poprawną. No i teraz krótka piłka. Możecie robić to w ten sposób, że podajecie wartość, po której chcecie kupić E G L D i za taką samą wartość następnie w tej kolumnie będziecie mogli sprzedawać, ok? Czyli przykładowo chcecie kupić za sto pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, za sto procent kwoty, czyli tutaj dajmy na to sześćset dolarów i później za taką samą kwotę starajcie się sprzedać. Wówczas tutaj za dużo nie stracicie na samych operacjach, ok? Bo później może się okazać, że wydaliście kasę na operację, nie wiem, z dziesięć dolarów, a nie zarobicie na tym nic, ok? Więc musicie to w ten sposób zorganizować, żeby po prostu jak najmniej tutaj stracić. Ja w tym momencie zrobię to w taki sposób, że kliknę market, powie-, pokażę Wam również, ile na tym straciłem właśnie używając takiej opcji. Mam tutaj, zobaczcie, sześćset trzy dolary, za chwilę zobaczymy, ile będę miał przez to mniej, ale chcę to zrobić szybko, żeby się po prostu w to nie bawić. Buy, zrobione, teraz sell, zrobione, czyli już mam tysiąc dwieście dolarów i teraz znowu buy, zrobione i sell, zrobione. Ok, no zobaczcie, zniknęła mi tu dosłownie, zniknął mi tu dosłownie jeden dolar, może nawet nie cały, więc nie było sensu się bawić w limit. Biorę na klatę, że ewentualnie mogę stracić dolara, ale przynajmniej zaoszczędzę czas. A więc robiąc takie cztery operacje mam łączny wolumen tutaj na tej parze około dwa tysiące czterysta dolarów, a więc ponad stan, ponad to, co jest wymagane, czyli dwa tysiące. A zresztą, jak sobie teraz na spokojnie zobaczyłem, to zobaczcie, mam tutaj tokeny E G L D warte dolar pięćdziesiąt sześć, a więc tak naprawdę nic kompletnie na tym nie straciłem, jeszcze chyba wyszedłem na plus na tych zamianach, a więc tak to wygląda. Także to tyle w tym nagraniu, mam nadzieję, że to nagranie było pomocne, było wartościowe. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z wami już jutro w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej.